Dzień dobry, Gniazdo Nostalgii z tej strony. Elden Ring. Gra, która zakończy challenge od Kiszaka. Gra, której nie mogłem się doczekać. I to też przede wszystkim dlatego, że poprzedni tytuł, w który grałem, to było pierdolone Lords of the Fallen. Tworzymy więc naszą postać. Pokolorowałem ją oczywiście na kolor zielony. Klasa, którą wybrałem, to bandyta, a blessing, który otrzymaliśmy, to talizman, który zwiększa nam maksymalne hapeki. Na pierwszym bossie nie poszło mi najlepiej, ale nie zamierzam resetować tytułu, żeby go pokonać. Z tego co wiem, to tak czy siak z tego typu przeciwnikiem będziemy mierzyć się w momencie, w którym będziemy eksplorować świat. I tutaj od razu zaznaczę, jakiekolwiek informacje, które posiadam na temat Elden Ringa, sprowadzają się do rzeczy, które wiem tak bazowo po prostu, bo siedzę w internecie, bo siedzę w gamingu. I tutaj od razu te informacje mogę podsumować. Kojarzę jakąś ilość bossów, no i to by było na tyle. Nie zamierzam używać internetu do prowadzenia mojej rozgrywki, do ułatwiania jej czy cokolwiek, więc o to nie musicie się obawiać. Jeżeli jakieś wyjątki będą miały miejsce, to po prostu was o tym poinformuję. W każdym razie wychodzimy do tego pięknego świata i możemy mierzyć się z naszym pierwszym przeciwnikiem. Jest to Tree Sentinel. Jako że kiedyś podchodziłem do Elden Ringa i właśnie tego bossa pokonałem, po czym przestałem grać w Elden Ringa, to poszło mi z nim zadziwiająco prosto. Już w ramach trzeciej próby poległ. Co nie zmienia faktu, że tak czy siak chciałem skonfrontować moje wrażenia z tego bossa z tymi wrażeniami, które miałem poprzednio. Wrażenia były naprawdę pozytywne. No ale miałem jedno ale. W całym kicie bossa nie podoba mi się jeden atak. Mianowicie, ma on tendencję do tego, żeby skoczyć sobie na ziemię i uderzyć w tą ziemię tarczą. I tak samo jak kiedyś, w tym momencie też ten atak mi się niezbyt podoba. Uważam, że jego pole rażenia jest po prostu zbyt duże. Nie sprawia to oczywiście, że ten boss jest nie do pokonania, czy sam atak jest po prostu nie do uniknięcia, to się jak najbardziej da zrobić. No ale w dalszym ciągu uważam, że pole rażenia samego ataku powinno być ograniczone, chociaż o jakieś tam dziesięć do dwudziestu procent. Po pokonaniu ziomeczka wydropił on złotą halabardę, do której będziemy dążyć w ramach progresu mojej postaci. I tutaj powiadomię was o dwóch rzeczach. W ramach progresu mojej postaci, w zasadzie przez cały odcinek nie zwiększymy sobie punktów witalności o ani jeden punkt. A po drugie, coś co mi się bardzo podoba w Elden Ringu, to to jak wysokie wymagania mają niektóre bronie. Przykładowo w przypadku tej halabardy potrzebujemy aż trzydzieści punktów siły, do tego potrzebujemy z szesnaście punktów zręczności i kilka punktów, które wydamy na wiarę. Idziemy dalej. Przez następną lokację po prostu przebiegłem, bo wiedziałem mniej więcej, gdzie będzie nas czekać następne ognisko. Swoją drogą malutka rzecz, ale dla mnie w przypadku początku mojej rozgrywki była niezmiernie irytująca. To jak w tym tytule ekwipuje się broń w dwie rączki jest po prostu niewygodne. I oczywiście pewnie jest to przez to, że w każdym innym tytule od From Software robi się to inaczej. Ponieważ tylko i wyłącznie tutaj nie potrzebujemy kliknąć trójkąta, tylko potrzebujemy go przytrzymać i kliknąć R jeden. Dodatkowo uważam, że przyzwanie naszego wierzchowca powinno znajdować się pod jakimś przyciskiem. Tutaj za to specjalny przedmiot, który właśnie za to przyzwanie odpowiada, musimy wyekwipować, przypisać do odpowiedniego slotu, wybrać sobie odpowiedni slot i wtedy dopiero klikamy kwadrat. A skoro przy tym jesteśmy, po odblokowaniu następnego ogniska gadamy sobie z typiarką, która daje nam ten flecik, który przyzywa nam konia. I w tym momencie prawdopodobnie zesracie się z wrażenia, ponieważ w tym tytule występuje cykl dnia i nocy. Tak skomplikowana mechanika, którą twórcy nam po prostu dali, bez żadnego D L C ka czy cokolwiek, to chyba neguje nam wszystkie minusy, które ewentualnie do tej pory wymieniłem i przede wszystkim te, które będą później występować. W każdym razie wsiadłem więc na mojego konia, który bardziej przypomina osła, i ruszyłem w kierunku wieży, bo tak mi się po prostu podobało. Pokonałem kilku rozłożonych przeciwników po drodze i spotkałem kilku N P C-ów. Aż wreszcie doszedłem do bossa. Jest to gościu, który prowadzi całą walkę ze swojej łodzi. I tutaj możemy przejść do mechaniki, która absolutnie mi się nie podoba, ale równocześnie będę używać jej przez cały tytuł. Mowa tutaj oczywiście o naszym koniu, który trywializuje niektóre walki. Tak jak na przykład tutaj. W momencie, w którym próbujemy walczyć z tym gościem na łódce bez naszego konia, walka nagle staje się o wiele trudniejsza. Za to w momencie, w którym na koniu jesteśmy, to jest to po prostu pajacerka. I niestety aplikuje się to do naprawdę dużej ilości bossów, ale przede wszystkim przeciwników, których spotykamy po prostu w otwartym świecie. My sobie na tym koniu biegniemy, uderzymy go raz, przeciwnik nie obróci się na tyle szybko, żeby dogonił nas właśnie na tym koniu, więc my uderzamy go ponownie. Cały cykl powtarzamy do momentu upadku bossa. Dlatego też trudno ocenić mi tą walkę z bossem, no bo została strywializowana całkowicie przez pierdzielonego konia. No i oczywiście zakładam, że pojawią się głosy, które będą mi mówić, to czemu używasz tego konia w momencie, w którym na niego narzekasz. Jest to po prostu mechanika dostępna dla gracza i oczywiście, że będę z niej korzystać. To, czy mi się ona podoba, czy nie, To już jest osobna kwestia. Pokonałem tego typa za pierwszym razem, możemy iść dalej. Odblokowałem jakiś kościół, tam dostałem invade'a, niestety poległem, no ale odblokowałem następne ognisko. Ognisko, przy którym typiarka, która sprzedała nam konia, zaprasza nas do swojego zamku. Jest to Firelink Shrine, oczywiście tylko występujący w Eldenie. I szczerze, jest to chyba mój najmniej ulubiony Firelink z jakiegokolwiek tytułu od From Software. Przede wszystkim jego olbrzymim minusem jest to, jak bardzo nie jest zintegrowany ze światem tytułu. Po drugie, nie jest jakoś bardzo charakterystyczny. I to w zasadzie tyle. Jako że lokacja kościelna, do której trafiliśmy wcześniej, nie wydawała mi się być odpowiednia do mojego poziomu, cofnąłem się do miejsca, w którym dostaliśmy naszego osiołka. Zacząłem eksplorować. Dzięki temu dostałem przede wszystkim możliwość wyfarmienia naszej postaci. Ponieważ co by nie mówić, ale mobki, które są rozłożone tak po prostu w tym świecie, dają naprawdę dużo dusz w porównaniu do bossów, którzy za dużo dusz to nie dają. A tak to przynajmniej wygląda w tym momencie. W każdym razie po pokonaniu kilkudziesięciu wrogów natrafiłem na pewien okrąg. Tam przeteleportowałem się do Shadow Realmu, gdzie dostałem możliwość zmierzenia się z bossem. Bossa uznałbym za po prostu przeciętnego. W sensie nie ma tutaj nic rewelacyjnego, ale też przede wszystkim wszystkie jego elementy stoją na przyzwoitym poziomie. Wygraliśmy z nim za drugim czy za trzecim razem, więc możemy ruszać dalej. I tutaj w tym segmencie chciałbym poruszyć ogólnie eksplorację, bo szczerze mówiąc, nie czerpię z niej w ogóle przyjemności. A wręcz powiedziałbym, że działa ona na minus Elden Ringa. No bo patrzcie, jakie to przygody przygotowali dla nas twórcy. Chodzimy sobie po prostu po świecie, po czym zauważamy jaskinię. Oczywiście wchodzimy do środka. Tam czekają już na nas wielcy przeciwnicy w postaci kilku wilków. Pokonujemy ich oczywiście bezproblemowo, udajemy się dalej i trafiamy do sali z bossem. I tutaj oczywiście można byłoby przypuszczać, że zginiemy tutaj wielokrotnie, że będzie to po prostu przeciwnik, który nas zaskoczy. No i nie. Przeciwnik nas nie zaskoczył, chociaż tutaj bym się kłócił, ponieważ zaskoczył mnie tym, jak bardzo chujowy jest. Pokonaliśmy go więc za pierwszym razem, dostaliśmy jakąś tarczkę i możemy ruszać dalej. A no i najważniejsze, zapomniałem o duszach, bo jest ich aż tysiąc, które dostaliśmy w ramach tej walki. I teraz pytanie, czy po takiej przygodzie czulibyście satysfakcję? Bo tego typu jaskiń jest naprawdę dużo w tym tytule. Jaskinie, w których nie ma nic ciekawego, wchodzisz, pokonujesz kilku wrogów i bossa, który też jest beznadziejny, i wychodzisz. Po prostu nie zawsze więcej oznacza lepiej. To tak po pierwsze, to jest mój pierwszy problem z eksploracją w ramach Elden Ringa. Za to moim drugim problemem jest to, jak świat jest zbudowany. Mianowicie, odpalamy sobie mapę I się okazuje, że świat jesteśmy w stanie podzielić na pewne segmenty. Gdzieś tam rekomendowany level naszej postaci wynosi dziesięć, gdzieś tam wynosi trzydzieści. I jaki mam z tym problem? W bardzo niewielu sytuacjach czuję się zaskoczony, bo wróg na przykład, z którym się będę mierzyć, będzie za silny. Chociaż tutaj oczywiście zaznaczam, chodzi mi o takie podejście zdrowe do Dark Soulsów. No bo w teorii jesteśmy w stanie pokonać każdego przeciwnika z każdym ekwipunkiem. No ale wracając, w tym świecie brakuje mi takiego poczucia przygody. No bo tutaj już z góry wiem, po zmierzeniu się z pierwszym przeciwnikiem w danym biomie, z jakimi innymi przeciwnikami będę musiał się mierzyć. Gdyby sam świat był podzielony bardziej nieregularnie, bądź też na mniejsze biomy, to by było mniej widoczne. No ale nie jest i mi to przeszkadza. Drugim problemem, który jest dostrzegany przeze mnie, jest to, że w momencie, w którym sobie właśnie tak jak ja, losowo sobie lecimy w jakiekolwiek miejsca na mapie, to jesteśmy w stanie się przeekspić. Nie jesteśmy w stanie mieć po prostu za wysoki poziom. No bo w Dark Soulsach tak bazowo założenie jest takie, że z każdym ekwipunkiem przejdziemy każdy biom, więc z ekwipunkiem dziesiątego poziomu na luzie da się przejść ten biom, który jest na dwudziesty, czy na trzydziesty, czy nawet na czterdziesty poziom. A skoro to zrobiliśmy, to otrzymaliśmy prawdopodobnie niebotyczne ilości doświadczenia. Dzięki temu otrzymaliśmy bardzo dużą ilość poziomów i strywializowaliśmy sobie całkowicie biomy na dziesiąty, na dwudziesty i na trzydziesty poziom. I możliwe, że to jest kwestia tylko i wyłącznie mnie, ale ja sobie tak na luzie eksplorując ten świat Elden Ringa czuję, że tracę niesamowite ilości kontentu, bo rozwijam swoją postać. I możecie mi tutaj powiedzieć, to powinieneś zagrać S L jeden. No i w teorii to jest okej, chociaż wydaje się to absurdalne, żeby pierwsze podejście było S L jeden, ale tam, w ramach tego naszego progresu, tak czy siak zwiększamy dosyć sporo nasze obrażenia, które zadajemy. Co prawda witalność nam nie rośnie, więc większość bossów ma nas na jednego, może dwa hity, no ale aktualnie to mój gameplay też tak wygląda, no bo też nie zwiększałem sobie statystyki witalności. Ja tutaj jestem tylko po to, żeby zadawać duże obrażenia. Idąc dalej, znalazłem kolejną jaskinię, która tym razem była wypełniona gargulcami. Pokonałem, odblokowałem przejście, no i zmierzyłem się z bossem. Na szczęście przy drugim podejściu poszło mi już zdecydowanie lepiej, bo po prostu zabiłem bossa. Pognałem oczywiście na swoim rumaku dalej i trafiłem do wielkiego zamku. Przed zamkiem kiedyś tam, jakiś czas temu, jakaś typiarka poprosiła mnie, żebym przekazał list. I to też w tym zamku po krótkiej eksploracji robimy. Swoją drogą, przeciwnicy, którzy latają, dosłownie przypominają pierdolone harpie z Gothica. Są po prostu niezmiernie wkurzające, no ale to tyle. Lokacja nie była zbyt ciekawa, chociaż to było dosyć interesujące, żeby znaleźć właśnie pasującą drogę. No bo coś, na co definitywnie warto zwrócić uwagę, to to, że Elden Ring Jest chyba najbardziej wertykalnym tytułem ze stajni From Software. Tutaj naprawdę mocno trzeba się postarać, żeby dostać jakiekolwiek obrażenia od upadku. Dzięki temu, że trochę poeksplorowałem, byłem w stanie wyekwipować następny mieczyk. Jest to ten miecz typa z Shadow Realmu i coś, co jest super fajne, to to, że posiada krwawienie i się okazuje, że w Elden Ringu krwawienie robi faktycznie obrażenia, robi różnicę. Dlatego też bez większych problemów boss tej lokacji po prostu poległ, dropiąc przy okazji broń, która wyglądała dosyć interesująco. Jako że najwyraźniej to był koniec tej lokacji, to przeszedłem do dalszej dawki eksploracji. No i trafiłem na pewien portal. Użyłem go oczywiście. Przeteleportował mnie na sam kraniec prawy górny róg mapy, więc no spodziewałem się czegoś interesującego. No i był sobie ten żul z Firelink Shrine w Sekiro. Pogadałem z nim trochę, dałem mu coś, no i wyszedłem z tego budynku, do którego trafiłem i zacząłem pojedynkować się z bossem. No i jest to jedyny przeciwnik, którego sobie odpuściłem, ponieważ uważam, że definitywnie jeszcze to nie jest ten poziom, na którym powinienem się z nim mierzyć. I fajnie, szkoda tylko, że teleportować mnie musiało na sam kraniec mapy. No ale możemy iść dalej. Powróciłem do tego kościoła, gdzie dostaliśmy invade'a, ponownie go dostaliśmy, no ale tym razem ja już wygrałem. Poszedłem kawałek dalej i trafiłem na przeciwnika, którego kojarzyłem, ponieważ był to Asylum Demon z Dark Souls jeden. Tylko że nie do końca, ponieważ był to syn Asylum Demona i drzewa. Najwyraźniej tamten pierwszy z Dark Souls jeden był dendrofilem. Moveset tego ziomeczka niezbyt został rozszerzony, no ale walka tak czy siak sprawiła mi niesamowicie dużo radości, ponieważ była bardzo wymagająca. Niektóre jego ciosy one-hitowały mnie, a te, które akurat tego nie robiły, zadawały mi dziewięćdziesiąt procent mojego życia. I tutaj też chciałbym wam przedstawić najbardziej kontrowersyjny take, jaki mam. Nie podoba mi się w Elden Ringu to, że każda broń jest użyteczna. I zanim mnie zjedziecie, zanim powiecie mi, że ty debilu, gra daje ci takie duże możliwości, a ty na to narzekasz, no to pozwólcie mi rozwinąć. Chodzi mi konkretnie o to, że Elden Ring nie pozwala nam przegrać pod względem tego, co wybierzemy. Wszystkie bronie, które sobie przetestowałem, niezależnie czy się skalowały z moimi trzydziestoma punktami siły, czy z moimi piętnastoma punktami zręczności, zadawały podobne obrażenia. I akurat to jestem w stanie jeszcze trochę zrozumieć, że to skalowanie nie daje takiej dużej różnicy damage'a, ponieważ bronie, które nie są ulepszone znacznie, po prostu chujowo się skalują. Ale przede wszystkim chodzi mi tutaj o coś innego. Przez to, że większość broni sprawuje się w dobry sposób w ramach walki, to po co mam szukać nowych broni? Skoro tak czy siak każda jedna broń będzie sprawować się dobrze. To po pierwsze. Po drugie, i to jest dla mnie ważniejsze, wolałbym, żeby były solidne różnice między brońmi, żeby były dobre i złe wybory, Bo dzięki temu musiałbym chociaż trochę pomyśleć nad tym, czego używać. I tutaj jak najbardziej rozumiem też tą drugą stronę. Mi to może przeszkadzać, bo ja nie muszę myśleć, ale drugiej osobie może to niesamowicie imponować, że jest w stanie grać czymkolwiek i tak czy siak będzie się to sprawować dobrze. Możemy to porównać na przykład do cukierków. Mam jakieś ulubione swoje cukierki, załóżmy, że są to chujole. I doceniam je przez to, że po pierwsze, na tle innych wypadają w moim mniemaniu lepiej, to po pierwsze, a po drugie, są na przykład o wiele większe objętościowo. I czysto przez to, że w porównaniu do innych wypadają lepiej, to uważam je za bardziej wyjątkowe. W Eldenie za to każda broń jest spoko, więc po prostu każda broń jest nijaka. Pokonałem wreszcie tego ziomeczka, dostałem się do jaskini, którą strzegł najwyraźniej i nie wiedziałem, co tam zrobić. Ponieważ w pewnym momencie znalazłem się w pomieszczeniu, które by sugerowało, że tam będzie walka z bossem, a była walka ze ślimakami. I nawet w momencie, w którym pokonałem te ślimaki, no to nic się nie odblokowało, więc po prostu wyszedłem sobie i ruszyłem w dalszą podróż. I musiałem to pominąć na nagraniu, bądź też po prostu nie nagrałem akurat tego podejścia, ale gdzieś po drodze spotkałem smoka i go pokonałem. Walka bardzo przeciętna. W każdym razie spojrzałem sobie na mapkę i udałem się do miejsca, które wydawało mi się ciekawe. No bo przejście tam wyglądało, jakby miało być do zamku, a ja tego zamku nie odkryłem. No i faktycznie za dużą bramą był zamek. I tam też spotkałem walkę z bossem. Jest to pierwszy boss, z którym się mierzę, który ma cutscenkę openingową. Szczerze, w ramach pierwszego podejścia spodziewałem się po prostu, że ten boss będzie mieć drugą formę. No i niestety nie doświadczyłem tej drugiej formy, ponieważ raz mnie zabił. Podeszłem do niego drugi raz. Już samo drugie podejście było o wiele prostsze, dlatego też potwierdziłem sobie w głowie, że na pewno będzie druga forma. No niestety nie było. I nie wiem w sumie, jak na to patrzeć, ponieważ no jest to teoretycznie taki pierwszy fabularny boss w Elden Ringu, przynajmniej pierwszy, z którym ja się mierzę. Jeżeli jakiś tam pominąłem, no to tym bardziej uważam, że ten boss jest pajacem. No bo jest po prostu za słaby. No ale może być to kwestia tego, że moja postać faktycznie posiada te dwadzieścia poziomów wyżej niż na samym początku. Co by nie było jednak, możliwe, że moje oczekiwania po prostu były postawione zbyt wysoko, bo tak czy siak, jeśli miałbym porównać ze wszystkimi bossami od From Software, które prezentowały się jako pierwsze bossy, to nie wypada on aż tak źle. Postawiłbym go mniej więcej na tym samym poziomie, co ten typ w Dark Souls trzy, więc definitywnie gorzej od Gascoigne'a, no ale no nie jest to zły boss. Poległ za drugim razem, więc przeszedłem do eksploracji. I patrząc na to, co mnie czekało, to tutaj faktycznie wydaje się, że jesteśmy fabularnie w Dark Souls cztery. No bo nie mamy tego pieprzonego konia, mamy po prostu lokację i zmierzamy z ogniska do ogniska, odblokowując przy okazji jakieś tam skróty. Aż wreszcie dochodzimy do Godrika.
Jeżeli chodzi o moje statystyki, to sięgnęły już takiego poziomu, że byłem w stanie wyekwipować złoty topór, czy tam halabardę. Ona została generalnie wydropiona z Tree Sentinela na samym początku gry. No i jeżeli chodzi o tego bossa, to nie zrobił na mnie jakiegoś dużego wrażenia. Posiada naprawdę zróżnicowany moveset, jest rozbudowanym bossem definitywnie, zwłaszcza że posiada dwie fazy, tylko że jest jeden minus. A mówię tutaj o cholernie niskim poziomie zdrowia. Mianowicie, te dwie fazy on posiada w ramach jednego paska H P, a sam pasek H P nie robi po prostu wrażenia. Gdyby był dwa razy dłuższy, dwa razy większy, to pewnie byłoby trochę inaczej. Bawiłbym po prostu się na tym bossie o wiele lepiej. Coś jednak, na co warto zwrócić uwagę, to to, że w ramach Elden Ringa bossy nie posiadają takiej definitywnie słabszej strony. No bo spójrzmy na tego Godrika. Uciął on sobie lewą rękę tylko po to, żeby założyć głowę smoka właśnie na tą rękę. No i można by było przypuszczać, że nagle przestanie atakować prawą ręką. Nic bardziej mylnego. No to skoro atakuje prawą ręką, to może atakuje w słaby sposób lewą. Tak się nie dzieje. Niezależnie czy z prawej ręki, czy z lewej, ataki są tak czy siak groźne. I oczywiście pewnie jestem jedyną osobą, która to zauważa, no ale dla mnie jest to ważne. W każdym razie, na tym bossie chciałbym zakończyć moją przygodę w ramach pierwszego odcinka z Elden Ringa. Pewnie zauważyliście, że nie pokonałem jakiejś niesamowicie wielkiej ilości bossów do tego odcinka. No tak, faktycznie. Tylko że przedstawiłem wam sporo przemyśleń i ja chciałbym je skonfrontować z tym, co będę mówić do was w ramach drugiej czy trzeciej części. Ponieważ wydaje mi się, że to mogą być dosyć kontrowersyjne opinie i tak dalej. Więc może już w ramach drugiego odcinka ten cieć, Gniazdo Nostalgii, zostanie wyjaśniony przez Gniazdo Nostalgii. W każdym razie, w ramach lekkiego podsumowania to bawię się w Elden Ringu mimo wszystko bardzo dobrze. W sensie, niezależnie na co narzekałem, to narzekałem na decyzje. Decyzje designerów, deweloperów i tak dalej. Ludzi, którzy stoją za tym tytułem. Nie narzekałem absolutnie na stronę mechaniczną tej gry. Czemu? Bo stoi na bardzo wysokim poziomie. Dlatego też bawię się mimo wszystko dobrze. I to by było na tyle ode mnie. Przynajmniej póki co. To było Gniazdo Nostalgii. Do zobaczenia w następnym odcinku.